Dobra, może tak sobie damy. Oj, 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 tutaj ta Amber pali, no siedemset H P, niestety Larry mnie podjechał. E, troszkę tutaj, no teraz niedobrze się to e, zaczęło, że tak powiem. Bo mamy trochę problem teraz na wyjście. Okej, dobra, jednak nie mamy problemu, bo tutaj e, udało się, ja ją zaraz tutaj wypchnę z tego. Ale dobra, nie ma nawet potrzeby. E, stanę sobie troszkę wyżej, żeby ten Larry tutaj nie mógł e, za bardzo podejść, chociaż jeszcze Colette, no okej, odepchniemy to Amber. Dobra, mamy to. Jeszcze wy, wyspamimy trochę, no niestety jestem za bardzo obity, żeby tu coś zrobić. Dobra, aj, no już bez sensu ten ult, ale nie wiedziałem, że aż tyle mu zadam. Jeszcze tutaj udało się trafić. Yy, przeciwnicy stawiają opór, ale też udaje się jakoś to wygrywać. Potrzebujemy jeszcze przejąć tą strefę. Yy, więc skupimy się na tej strefie. Larry jest tam, no ta Colette to chyba tutaj zupełnie nic nie grała, bo jakoś tak nie zapadła mi w pamięć w tym meczu. Ale to może i dobrze, mamy ostatnią gierkę już tutaj wygraną. Dobra, więc wychodzimy sobie plus yy, dwanaście pucharów, no i wyjdźmy sobie do menu i mamy sześćdziesiąt siedem tysięcy dwa puchary.
Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj dobiję sobie siedemdziesiąt tysięcy pucharów. Jak możecie usłyszeć po moim głosie, e, gardło mi trochę wysiada, także dzisiaj, e, no niestety nagrywam e, tak jak jest, bo po prostu tak wychodzi, że te siedemdziesiąt koła jest, a chciałem to bardzo nagrać, także mam nadzieję, że jakoś tutaj e, łapę w górę zostawicie, subika na kanale, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Mam nadzieję, że już e, ze zdrowym gardłem. Pamiętajcie również, że w tym odcinku jest ukryte hasło. Kto pierwszy po prostu napisze to hasło w komentarzu, zgarnie darmowego skina do Barleya. E, ja już bez przedłużenia zacznę pierwszą gierkę. Ogólnie w meczach nie będę komentował, bo myślę, że nie ma to sensu. E, jak zresztą słyszycie, ledwo, że tak powiem, co mówię, więc myślę, że po prostu e, jakąś muzyczkę podłożę, a będę się tutaj e, włączał, że tak powiem, e, pod koniec gierek. Brakuje nam siedemnastu pucharów, także zacznijmy już po prostu pierwszą gierkę, no i zobaczmy, e, co nam tutaj wylosuje.
Dobra, mamy pierwszą giereczkę ugraną, udało się ugrać. Myślałem, że na koletkę będzie ciężej, no ale finalnie się udało dosyć łatwo to zwyciężyć. Wychodzimy. Okej. Ile nam tutaj pucharów brakuje? Dostaliśmy osiem, czyli dziewięć, czyli idealnie wbijemy sobie siedemdziesiąt koła. Yy, także co, ready, no i standardowo widzimy się po prostu w drugiej gierce yy, pod muzykę, no bo nie ma sensu, żebym to komentował taki, w takim stanie, że tak powiem, a myślę, że to też dużo lepiej będzie wyglądało, jak po prostu yy, będzie jakaś spoko muzyka, więc lecimy sobie z drugą gierką.
I mamy ostatnią giereczkę już wygraną, równo siedemdziesiąt tysięcy pucharów wbite. Tutaj akurat e, dosyć łatwo dało, bo jak zresztą widzieliście, ten Leon był jakimś botem. E, wychodzimy sobie. Kolejne puszki lecą do Poco, spoko. E, I mamy siedemdziesiąt tysięcy pucharów wbite. Równiutko siedemdziesiąt tysięcy, także lecimy e, po te sto koła, jeszcze trzydzieści koła. Ogólnie moje konto wygląda tak, e, te postacie i w ogóle. Wszystko na dziewięćset, teraz po prostu wbijam sobie tysiaki. W Polsce jestem na siedemdziesiątym ósmym miejscu, także powoli do góry idę. Ja już tutaj też nie przedłużam, bo no nie ma sensu. Zostawcie łapkę w górę, subika na kanale i pamiętajcie również o konkursie na yy, skinka. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, siema!